Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się ujeżdżeniem, zajmiemy się podstawami, czyli jazdą po kole. Zapraszam do oglądania. Praca ujeżdżeniowa, czyli tak naprawdę bardzo ważny element, o którym często zapominamy. Często się komuś wydaje, że jak on chce wejść w sport jeździecki, chce zacząć skakać przez przeszkody, to już żadna praca ujeżdżeniowa nie jest mu tak naprawdę potrzebna, bo on chce przecież skakać. I tu powinien się tro-, każdy troszeczkę zastanowić nad tym, ponieważ żeby dobrze skakać na parkurze, podstawą jest dobrze ujeżdżony koń, który odpowiada na Wasze sygnały, dobrze przejechane zakręty i dobrze przejechane linie. Bo sam skok przez przeszkodę, sama technika skoku nie jest taka trudna, ale doprowadzenie do tej przeszkody konia w sposób prawidłowy, prawidłowy sposób rozjechania zakrętu jest niezwykle istotny, żeby cały ten parkur miał rację bytu, żeby wynik był zadowalający. Często spotykam się z tym, że przychodzą ludzie i mówią, nasze dziecko chce już skakać, chcielibyśmy je zapisać na takie zajęcia skokowe. Ja najczęściej wtedy proponuję szkółkę, ale nasza szkółka sportowa opiera się na dwóch jazdach w tygodniu, raz jest ujeżdżenie, raz skoki. I często słyszę, że po co to ujeżdżenie, jak moje dziecko to już fantastycznie jeździ, prawda, bo radzi sobie w tempie, kłusie i galopie, więc byłby ktoś zainteresowany tylko skokami. Jednak tak jak właśnie wcześniej wspominałam, ta jazda ujeżdżeniowa jest bardzo ważna. Na początku, jak zaczynamy pracować z końmi, dużo łatwiej jest pracować na kole, bo dużo łatwiej jest tak naprawdę ustawić konia w zgie-, w prawidłowym zgięciu, niż jeździć koniem prostym, co nie oznacza, że ta jazda po kole jest jazdą prostą. Samo ustawienie konia to nic, tutaj ważny jest także rysunek, o którym bardzo często zapominamy, czyli tym, jak to koło wygląda. Koło to ma być koło, to nie ma być jajo w żadną stronę wysunięte, tylko to ma być typowe koło. I właśnie najczęściej na czworoboku, na egzaminie na brązową bądź srebrną odznakę, bądź na ujeżdżeniu w tych niższych klasach, właśnie z tym macie najwięcej problemu. Mówię macie, chociaż tak naprawdę mamy, bo ostatnio jechałam czworobok i przyznam szczerze, że też nie jestem do końca zadowolona z rysunku kół, które osiągnęłam na tym czworoboku. A zajmijmy się tym jeszcze, sięgnijmy jeszcze głębiej do tematu, czyli koło. Co to jest koło? No koło wiadomo, co to jest koło, jest to okrągła figura. Tak, <laughs> geometryczna okrągła. Ale czym się różni koło od wolty? Koło jest większe. Wolta według programów ujeżdżeniowych ma sześć, osiem bądź dziesięć metrów średnicy. Średnica, już mówiliśmy sobie o figurach ujeżdżeniowych, to co kiedyś tak rysowałam na tablicy, to jest to cały przekrój koła, tak jakby. A Stój, Fadziu. A e, koło. Koło jest większe, czyli koło jest od dziesięciu do dwudziestu metrów. Bardzo często w tych niskich klasach ujeżdżeniowych bądź na egzaminie na brązową bądź srebrną odznakę jest to koło dwudziestometrowe, które jest pomiędzy punktem E i B. I to koło jest w jednej strony zamknięte ścianami czworoboku, bo mamy, wiemy jaka, jak z prawej i z lewej strony to koło ma być zamknięte, jaką ono ma mieć średnicę, ale często jest ogromny problem z rozjechaniem tych, właśnie tych ramion. Albo następuje ścięcie, albo jest wyjechanie zbyt głęboko. Jeżeli chodzi o znalezienie się na czworoboku, dobrze to koło jest sobie na początku, zanim zaczniecie jeździć na czworoboku, rozrysować. Już pomijając to, że rzadko kto posiada w swoim ośrodku czworobok, tak? Czyli taki na przykład czworobok dwadzieścia na czterdzieści idealnie równy, na którym jest w stanie to przećwiczyć. I, i tu się zaczynają problem, bo te place są niewymiarowe, są trapezami, nie ma równych ścian i bardzo trudno jest złapać właśnie ten dystans. Żeby nauczyć się prawidłowo jeździć po kole, można użyć do tego lonży. Może, stawiamy jedną osobę w środku, rozciągamy lonżę i idziemy z tą lonżą dookoła, zaznaczając sobie ślad na piasku. Wtedy będziecie wiedzieć, jak wygląda takie idealne koło, które można rozjechać. Jak już macie w stajni ten czworobok taki idealny dwadzieścia na czterdzieści, to musicie wiedzieć, że to koło nie jest styczne, jest styczne oczywiście z punktem E i z punktem B, ale nie jest styczne z linią, która łączy te zewnętrzne litery, czyli punkt od K do M czy od F do H, tylko cztery metry bliżej środka, tak? Czyli tam mniej więcej jest zarysowany ten okrąg. Dobrze sobie to narysować najpierw na kartce, żeby móc sobie to wyobrazić, jak to ma wyglądać w rzeczywistości, a tak naprawdę najlepiej sobie tą linię, jeżeli macie taką możliwość, na piasku rozrysować, bo wtedy dokładnie zobaczycie, jak to powinno wyglądać. Potem po tej linii zacząć jeździć i zobaczyć, jak ten wasz rysunek waszego koła ma się do tego, który sobie, Fadziu, nie rób tak, do którego, do którego sobie narysowaliście. Jak prawidłowo wyjechać? Żeby wjechać, żeby zacząć takie koło E i B, powinniśmy to koło rozpocząć dwa kroki za literką E, podążyć pół koła wykonać do literki B i wjechać na ślad dwa kroki przed literką B. Wtedy to wasze koło będzie idealnie styczne do krawędzi. A teraz zajmijmy się samym ustawieniem konia na kole, czyli jak to powinno wyglądać. Czyli jak siedzę, jak prowadzę konia w zakręcie. Jeżeli jadę, jestem w łuku, czyli jestem na kole, koń powi- nie powinien być prosty, ani tym bardziej koń nie powinien mieć głowy skierowaną na zewnątrz. Zawsze powtarzam, że koń ma mieć głowę na wprost, ma mieć głowę w kierunku, w którym idzie. Jeżeli koń jest na kole, wtedy on powinien być wygięty, ale nie tylko sama głowa konia jest wygięta do wewnątrz koła, ale cały koń, całe ciało konia powinno być ustawiać się lekko w literę C. I to zgięcie jest tym większe, Im mniejsze koło jedziecie, im to koło, bądź wolta, im to koło jest większe, tym zgięcie konia jest mniejsze i należy o tym pamiętać, czyli nie wyginać też tego konia za bardzo do środka. A co najważniejsze, pilnować tego ustawienia w literkę C. Jak to osiągnąć? Podstawa to jest to, jak na tym koniu siedzimy, czyli nasze ramiona powinny być ustawione prostopadle do łopatek konia. Czyli jeżeli konia mam lekko zgiętego w lewo, wtedy moje ramiona też lekko są zgięte w lewo, czyli prawe ramię idzie trochę do przodu, lewe ramię się wycofuje. To jest bardzo częsty błąd, słuchajcie, i tak jak oglądam ludzi, którzy jeżdżą i nieważne, czy to rekreacja, czy na zawodach, to jest bardzo częsty błąd, że ktoś jedzie w tamtą stronę i siedzi tak, czyli na takiej zasadzie tak go lekko za, za, gzyms, za gzymsu zagląda, że ja tam pojadę, ale nie, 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 nie chcę się w tamtą stronę zwrócić. Bardzo często, że zapominamy o tym podążaniu ramionami w kierunku, w którym jedziemy, czyli ramiona są równolegle z łopatkami konia, a nasze biodra są równolegle z biodrami konia. Wewnętrzna łydka działa dość mocno, spychając konia na zewnętrzną wodzę, która jest ograniczająca i stabilizująca, czyli ta zewnętrzna wodza jest taką ścianą, na którą spychamy konia wewnętrzną łydką. Jeżeli chodzi o naszą zewnętrzną łydkę, ona się przesuwa lekko do tyłu i ogranicza koniowi zad, żeby nie, żeby nie wypadał na zewnątrz. Wewnętrzna wodza jest od tego, żeby konia rozluźniać i żeby konia po prostu rozluźniać. Jazda na kole daje nam bardzo dużo możliwości. Możemy się, na kole możemy poruszać się w stępie, w kłusie, w galopie. Możemy na kole wykonywać bardzo dużo ćwiczeń, jak dodanie w kłusie, skrócenie, jak wygięcie mocniejsze, lekkie wyprostowanie. Na kole możemy robić przejścia. No, koło nam daje bardzo, ale to bardzo dużo możliwości i powiem Wam, że taka jazda na kole jest prostsza niż taka jazda, gdzie musicie tego konia później wyprostować. I wjedziemy sobie na koło, żeby zobaczyć, jak to wygląda w praktyce. Czyli gdy siedzimy na kole, ja robię teraz koło w lewo, staram się, staram się, żeby moja prawa wodza była ograniczająca i stabilizująca, żeby koń na niej łapał i się równowagę i się opierał. Lewa wodza służy do rozluźnienia. Robię na niej lekką półparadę. Lewą łydką spycham konia na tą prawą wodzę, którą, na tą prawą wodzę, którą trzymam. I jak siedzę, to trochę mocniej obciążam lewą kość kulszową, czyli siedzę lewą stroną troszkę mocniej. Pamiętam o ramionach, które powinny być skierowane w kierunku, w którym się poruszam. Następuje wyprostowanie konia i pójdziemy teraz w prawo.
Każdy koń ma trochę lepszą którąś stronę. Fado jest młodym koniem, dopiero cztery lata. Mam z nim problem na lewo, żeby oparł mi się na tej zewnętrznej wodzy. Na prawo jest mi trochę łatwiej, chociaż czasami jest tak, że te strony gdzieś tam się mu zmieniają, ale ogólnie dużo łatwiej uzyskać mi oparcie na lewej zewnętrznej wodzy niż na prawej. Musicie to wiedzieć, że konie mają różne dni. To nie jest tak, że ten koń jest zaprogramowaną zabawką, którą, która za każdym razem, jak go wyciągniecie z garażu, będzie tak samo reagować. One mają różne dni, różne emocje, jest <laughs> różna pogoda. Czasami ta strona im się zmienia, czasami mają bardziej ochotę popracować, czasami mniej. Oczywiście dążymy do tego, żeby, żeby na każdym treningu koń chodził dobrze, ale jeżeli nam koń chodzi w miarę dobrze, a następuje jakiś jeden trening, gdzie ten koń jest trochę słabszy, jest trochę w słabszej formie, nie ma co się <laughs> denerwować, nie ma co się na niego złościć, tylko trzeba to zostawić i następnego dnia wrócić do, do tych ćwiczeń. I tak teraz jedziemy w prawo. Staram się, żeby moje lewe ramię było skierowane, było bardziej wysunięte do przodu, prawe wycofane, głowa do góry i prawą łydką, która mocniej działa, wjeżdżam na lewą wodzę, która trzyma. Prawa wodza ma charakter rozluźniający, czyli wykonuje lekką półparadę, tak żeby, żeby prowokować konia do rozluźnienia, żeby się rozluźniał, żeby mi schodził lekko głową w dół. No i ten nieszczęsny rysunek konia, z którym właśnie jeżdżąc na takich niewymiarowych placach bardzo często mamy problem. E, rysunek, o którym jeżdżąc i nie jeżdżąc na czworoboki, tak, bo, bo, bo nie mamy w planach załóżmy jeździć na czworoboki, o którym często zapominamy, a który jest tak naprawdę bardzo ważny, bo później w przypadku jazdy w parkurze mamy konkretne łuki, które musimy wykonać, są krzywe linie między przeszkodami i to ta umiejętność prowadzenia konia dokładnie w taki sposób, w jaki chcemy, dokładnie w taki sposób wyjeżdżanie łuków, w jaki chcemy, jest naprawdę niezwykle przydatne. I później właśnie takie kwiatki, że mamy problem z rysunkami, wyłażą na parkurze, w tych krzywych liniach, gdzie ten koń nam, załóżmy, troszeczkę wyjedzie za szeroko, troszeczkę nam zetnie, no i później mamy ogromny problem w dystansie, w ustawieniu odległości. O.
Dodania na kole. Bardzo dobrze jest takie dodania wyćwiczyć tylko i wyłącznie przyspieszając anglezowanie, czyli tak naprawdę nie robię nic więcej, tylko zaczynam szybciej, intensywniej anglezować, wtedy koń mi przyspiesza, zwalniam, wtedy koń też zwalnia. I ćwiczymy takie dodania kilka razy w jedną stronę, kilka razy w drugą. No i co najważniejsze, przejścia, tak? Czyli takie przejścia są bardzo ważne. Na jednym kole jesteśmy w stanie wykonać około dziesięć do piętnastu przejść, stęp, kłus, stęp, kłus. I to są ćwiczenia rozluźniające, które bardzo dobrze działają na naszego konia. Nam się wydaje, że to jest nudne, ale to wcale nie jest nudne, bo ta praca przynosi fantastyczne efekty. No i tutaj niestety nie jeżdżę teraz idealnego koła, takie jakie powinnam jeździć, bo <laughs> mam ustawionych trochę przeszkód i nie mam niestety czasu, żeby to teraz poskładać albo żeby to później rozłożyć. Ale szukam sobie, o, szukam sobie miejsca, gdzie takie koło idealne jestem w stanie zrobić i dążę do tego, żeby te koła na treningu były idealnymi kołami, żebym mogła ćwiczyć rysunek. Są momenty, w których on mi troszeczkę za bardzo wchodzi do środka, troszeczkę za bardzo ucieka na zewnątrz, no i te wszystkie elementy powinny zostać wyćwiczone i wyeliminowane, żeby tak naprawdę tym koniem dobrze się jeździło, czy na czworoboku, czy w parkurze. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. Jeżeli macie jakieś pomysły ćwiczeń, jakie możecie wykonywać na koniu, to podajcie w komentarzu. Zapraszam Was do oglądania innych filmów, do zaglądania na naszego fan, fan page'a JustHorses, <laughs> do zaglądania na mój profil, na Instagrama. No i ogólnie do zobaczenia. Cześć!